Przyjdzie koza do woza, czyli eurokrata przyjdzie do stołu rozmów, usiądzie z ministrem Siekierskim, Kołodziejczakiem, chyba że w międzyczasie Donald Tusk was zmieni i zaczną się poważne rozmowy. I było wymyślanie, pamiętamy to doskonale, będą silosy na końcu linii szerokotorowej. Zbudujemy port zbożowy w Gdyni. Wszystko to okazało się kłamstwami. Nie ma portu zbożowego, nie rozpoczęto jego budowy, nie powstały silosy budowane z Amerykanami. Ona została złamana przy poparciu PiSu, Platformy, Lewicy, P S L. Wszystkie te partie były za tym, żeby rynek europejski na produkty rolne pod pretekstem wojny otworzyć.
Krzysztof Bosak jest politykiem, który cieszy się poparciem wśród swoich zwolenników, głównie ze względu na jego konsekwentne stanowisko w wielu kwestiach społecznych, gospodarczych i politycznych. Jego zwolennicy mogą również doceniać jego zaangażowanie w debatę publiczną, umiejętność argumentacji oraz aktywność w mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzieli się swoimi poglądami i informacjami o działalności politycznej. Jego zdolności merytoryczne nie zawodzą również przed mównicą, gdzie w ciągu kilku minut potrafi wyliczyć politykom opozycji ich błędy i kompletnie zaorać przeciwników, zachowując przy tym elokwencję. Właśnie dlatego przyjrzymy się dzisiaj jednemu z wystąpień Bosaka i przeanalizujemy kilka spraw. Dowiemy się, jak zarówno jedna, jak i druga władza wpłynęły na tragiczną sytuację rolników oraz jak dajemy się pomiatać Unii Europejskiej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, a teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu, jak w trzech słowach opisalibyście Bosaka. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Bosak potwierdza, że Konfederacja wspiera rolników w walce o swoje prawa i popiera manifestacje, które przeprowadzają. Co warto też pewnie zaznaczyć, Konfederacja już wcześniej wzywała do tego, by rząd podejmował działania w sprawie realizacji żądań rolników. Partia apelowała o wprowadzenie pełnego embarga na produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. Michał Wawer, poseł Konfederacji, przywoływał w Sejmie słowa szefa P S L, Władysława Kosiniaka-Kamysza, domagającego się wcześniej rozszerzenia embarga na inne produkty rolno-spożywcze z Ukrainy i zwracał się z pytaniem, co powstrzymuje rząd przed podjęciem takich działań. Wawer zaznaczał, że Konfederacja przygotowała projekt rozporządzenia o wprowadzeniu tego embarga i wezwał do jego podpisania, by rozpocząć ratowanie polskiego rolnictwa. Ich słowa jednak nie zostały wysłuchane, a sprawa rolników została zbagatelizowana przez Brukselę, partie rządzące, jak również te, które same apelowały o to, by jakieś działania zostały podjęte, jak Prawo i Sprawiedliwość.
To Unia Europejska gwarantowała stabilizowanie polskiego rynku rolnego. Ta obietnica została złamana. Ona została złamana przy poparciu PiSu, Platformy, Lewicy, P S L. Wszystkie te partie były za tym, żeby rynek europejski na produkty rolne pod pretekstem wojny otworzyć. Można więc wam wszystkim pogratulować, powiedzieć, wasze dążenia zostały spełnione i dziś polskie społeczeństwo zderza się z konsekwencjami waszej polityki. Wasze dążenia były tak samo głupie i pozbawione jakiegokolwiek planu i przewidywania, jak działania Brukseli.
No właśnie, ale czemu Bosak uważa, że PiS również zawiodło rolników?
Otóż zwraca uwagę na to, że słowa przedstawicieli partii nie miały odniesienia do czynów.
Rządu PiSu była polityką świadomej zdrady. Urzędnik rządowy zdymisjonowany na najwyższym szczeblu ostrzegał, że niemożliwe jest zrobienie tego, co planowaliście i co obiecaliście, a następnie dwóch kolejnych ministrów, czyli Kowalczyk i obecny tu na sali minister Telus, zajmowało się mydleniem oczu rolnikom, że niby oni mają na to jakieś sposoby. I było wymyślanie, pamiętamy to doskonale, będą silosy na końcu linii szerokotorowej, zbudujemy port zbożowy w Gdyni. Wszystko to okazało się kłamstwami. Nie ma portu zbożowego, nie rozpoczęto jego budowy, nie powstały silosy budowane z Amerykanami, nie stworzono w uzgodnieniu z Brukselą żadnych szlaków transportowych.
PiS sugerował konkretne działania mające na celu wsparcie polskich rolników, takie jak natychmiastowe rozszerzenie embarga na produkty rolne z Ukrainy, aby ograniczyć napływ ukraińskich towarów na polski rynek, co jest postrzegane jako główne wyzwanie dla polskiej wsi i produkcji rolnej, zatrzymanie implementacji Europejskiego Zielonego Ładu, czyli Stop Zielonemu Ładowi, który jest krytykowany za wprowadzanie restrykcyjnych zasad dla rolników w Unii Europejskiej, podczas gdy rolnicy z krajów spoza Unii eksportujący produkty na unijny rynek nie są objęci tymi samymi wymaganiami oraz wprowadzenie dodatkowych dopłat dla rolników, aby wesprzeć ich finansowo w obliczu trudności gospodarczych i konkurencji ze strony importowanych produktów rolnych. Oczywiście na tym ich dorobek również się nie kończy.
Wynik kontroli Najwyższej Izby Kontroli, kontrolowanej przez waszego członka rządu z grudnia dwudziestego trzeciego roku. Co ona ujawniła? Że na Ukrainie dochodziło do korupcji na dużą skalę i potwierdzenia w dokumentach nie miały właściwie żadnej wiarygodności. Że Lubelski i Podkarpacki Urząd Celno-Skarbowy realizował działania w zakresie importu zboża i rzepaku z terytorium Ukrainy zgodnie z wytycznymi ministra finansów. Zgodnie z wytycznymi. A pamiętajmy, że to było oczko w głowie premiera Morawieckiego Ministerstwo Finansów. Że działania nie zapobiegały przypadkom dopuszczenia do obrotu i wykorzystania sprowadzonego zboża i rzepaku na cele inne niż określone w zgłoszeniu celnym, na przykład tak zwane cele techniczne. Przypomnijmy, że pojęcie zboża technicznego niewystępujące w porządku prawnym to wasz wynalazek. Wyście to wymyślili, żeby później zdjąć kontrolę.
Nie muszę wam chyba jednak przypominać o tym, że problem protestujących narodził się z czasów panowania owej partii, jak również to wtedy polski rynek otworzył się na zalewające nas w ogromnych ilościach produkty ukraińskie. Oczywiście nowa władza też ma na tym polu sporo problemów. Nie muszę chyba nikomu tłumaczyć tego, jak bardzo rząd Tuska zawiódł protestujących Polaków, kiedy ci apelowali o to, by przeciwstawić się niesprawiedliwej polityce Unii Europejskiej i Zielonemu Ładowi. Zamiast postawić sprawy jasno, a potrzeby obywateli nad wymaganiami Unii, grzecznie słuchaliśmy się wytycznych płynących z Europy.
Sprawa nabrała tempa dopiero wtedy, kiedy reszta wspólnoty dołączyła się do manifestacji, a protesty stały się bardziej agresywne. Tak więc Bruksela, by na trochę załagodzić konflikt, postawiła na złagodzenie kilku aspektów Zielonego Ładu, co oczywiście nie wystarczyło rolnikom. Był to zaledwie pierwiastek z tego, czego się domagali. Jeżeli chodzi natomiast o wymagania Polaków, to są rzekomo prowadzone mało efektywne, powolne i przeciągane przez stronę ukraińską rozmowy, które przynoszą niewiele skutków, a tranzyt dalej trwa. Oczywiście Ukraina nie widzi priorytetu w tym, by zaprzestać zalać nasz rynek, więc nie mają też korzyści w przyspieszeniu rozmów, na co władza powinna była być przypuszczalnie przygotowana. Ciężko byłoby przewidzieć, że taki scenariusz będzie miał miejsce. Może warto by było w końcu postawić kawę na ławę w dyskusjach z Ukrainą i Brukselą?
Wasza siła negocjacyjna w Brukseli jest zerowa, bo nie chcecie zrobić tego, co proponuje Konfederacja. A Konfederacja proponuje jedną, prostą i bardzo konkretną rzecz. Rozszerzyć embargo, zadziałać jednostronnie i wówczas Bruksela usiądzie do stołu rozmów. W tej chwili traktują was jako miękkich polityków. Wiedzą, że was mają na musiku, bo wy musicie udowadniać, że jesteście proeuropejscy, praworządni, stosujecie się do całego prawa unijnego. No to jak się stosujecie, to nic nie zrobicie. A jak chcecie zadziałać twardo, to zadziałajcie twardo i wtedy przyjdzie koza do woza, czyli eurokrata przyjdzie do stołu rozmów, usiądzie z ministrem Siekierskim, Kołodziejczakiem, chyba że w międzyczasie Donald Tusk was zmieni i zaczną się poważne rozmowy.
Okazuje się, że odpowiednie przygotowanie się wcale nie musi być takie znowu trudne.
Nie chcą może napisać projektu rozporządzenia, my zrobiliśmy to dla was. To projekt rozporządzenia przedstawiony wraz z rolnikami. Rozporządzenie ministra rozwoju i technologii, to akurat nie pański resort, ale partia P S L, jak najbardziej, minister Hetman, podpowiadamy dobre rozwiązania, żeby rozszerzyć o cukier, o susz paszowy, o nasiona, o chmiel, o len i konopie, owoce i warzywa. Przypominamy, że rząd PiSu dotował ukraińskiej konkurencji, nawet sadzonki tam wysyłaliście, żeby bardziej się ta konkurencja dla polskiego sadownika rozwinęła. Gratulacje, osiągnęliście sukces. Konkurencja jest bardzo dobrze rozwinięta, niszczy właśnie naszą gospodarkę. Ale idźmy dalej. Produkty z przetworzonych owoców i warzyw. Tytoń, wołowina cielęcina, mleko i przetwory mleczne, wieprzowina, baranina, kozina, jaja, mięso drobiowe, alkohol etylowy pochodzenia rolniczego, produkty pszczele. To wszystko wam podpowiadamy. Jedno rozporządzenie ministra można wydać w jeden dzień.
Da się? No chyba się da. Jaki jest więc problem władzy? Przypuszczalnie może to wynikać stąd, że nasza władza widocznie obawia się reakcji Brukseli.
Ale wpierw trzeba zrezygnować z tego, że się zostanie poklepanym po plecach w Brukseli jako dobry Europejczyk. Trzeba wziąć to na klatę, że pojedzie się do Brukseli, a tam ktoś będzie niezadowolony. Jesteście gotowi prowadzić taką politykę? Czy chcielibyście być klepani po plecach i w Brukseli, i na barykadach, czy na blokadach rolniczych? No tak się nie da.
Kto jest więc dzisiaj odpowiedzialny za decyzje podejmowane w naszym kraju?
Rząd polski czy może Komisja Europejska? Sytuacja zdaje się powoli komplikować dla naszych przedstawicieli, którzy mogą już niedługo mieć niewiele do powiedzenia w kontekście wszelkich inicjatyw podejmowanych w kraju, szczególnie jeżeli damy zawczasu Unii Europejskiej prawo do tego, by decydowała w naszej sprawie. Myślicie, że przy kolejnej sposobności nie spróbują ponownie narzucić nam swojej opinii? Czemu nie, skoro im wolno? Nie odbierajmy jednak koalicji rządzącej pewnych należytych im zasług. Coś tam udało im się wynegocjować. Tylko czy było to opłacalne?
Wynegocjowaliśmy kwoty. I kwoty mają być w tej chwili na import cukru, mięsa drobiowego, jaj względem roku dwudziestego trzeciego. Otóż jest to rok, w którym eksport w niektórych obszarach wzrósł kilka razy, a w niektórych wzrósł nawet dwadzieścia razy. Konkretne przykłady. Kontyngent przed wojną dla cukru wynosił dwadzieścia tysięcy ton. Import w dwudziestym trzecim roku wynosił czterysta siedemdziesiąt tysięcy ton. Mięso drobiowe. Kontyngent przed wojną wynosił dziewięćdziesiąt tysięcy ton. Import w dwudziestym trzecim roku wynosił sto siedemdziesiąt pięć tysięcy ton. Jaja. Import przed wojną, kontyngent wynosił sześć tysięcy ton, a import w dwudziestym trzecim roku trzydzieści pięć tysięcy ton. Jeżeli rokiem referencyjnym będzie rok dwudziesty trzeci, to wasz sukces jest całkowicie pozorny.
No nie wiem. Sprawdźmy może, jak wygląda sytuacja z cłem na ukraińskie produkty. W połowie zeszłego roku Rada Unii Europejskiej przyjęła rozporządzenie, które przedłuża do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zawieszenie ceł, kontyngentów i środków ochrony na ukraiński eksport do Unii Europejskiej, w tym produkty rolne. Czyli raczej nie coś, o co ubiegali się Polacy i rolnicy. Tak czy inaczej zegar tyka, a niedługo będzie trzeba podjąć decyzję dotyczącą tego, jak wyglądać będą kolejne sezony na przestrzeni naszej współpracy z Ukrainą.
Jak polski rząd na Radzie Unii Europejskiej zagłosuje w sprawie bezcłowego handlu z Ukrainą na trzeci sezon? Po raz kolejny poprzecie, czy będziecie mieli odwagę być przeciw?
Komisja Europejska rzecz jasna zaproponowała przedłużenie zawieszenia ceł przywozowych i kontyngentów na import z Ukrainy do Unii Europejskiej na kolejny rok, czyli do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaproponowała także przedłużenie o rok zawieszenia wszystkich ceł na mołdawski import, które obowiązuje od lipca dwudziestego drugiego roku oraz chce umożliwić rolnikom z U E korzystanie z odstępstw od przepisów wspólnej polityki rolnej dotyczących utrzymywania niektórych obszarów w stanie nieprodukcyjnym. Zdaje się, że dalej nie jest to jednak to, o co się ubiegaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, czy uważacie, że Bosak zaorał opozycję. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!